Cześć, oto nowy tydzień, a dziś nowe BMW M8 Gran Coupe, Jaguar F-Pace facelifting, Skoda Octavia Combi oraz Volkswagen ID.4 wiosną. Zaczynamy. Na drogach publicznych testowana jest usportowiona odmiana nowej wersji serii 8, czyli M8 Gran Coupe. Odróżnia się sportowym czarnym grillem, czarnymi detalami na zderzakach oraz błotnikami. Z tyłu szczególną uwagę zwraca spoiler oraz dwie końcówki wydechów. Nowy M8 Gran Coupe pojawi się wiosną 2020 roku. Pod maską dostanie silnik o mocy 601 koni mechanicznych i 810 Nm momentu obrotowego. Jaguar odświeży swojego na razie największego SUV-a w gamie F-Pace'a. Na rzut oka widzimy nowe lampy dla świateł, LED, nową atrapę chłodnicy oraz zderzak. Z tyłu nowa grafika świateł oraz nowy dyfuzor. Poliftingowy model dostanie też nowe systemy wspomagające oraz systemy bezpieczeństwa. F-Pace dostępny będzie w wersji hybrydowej. Skoda odkrywa nową Octavię Kombi, bez kamuflażu. Widzimy tu całkiem nowy mały grill. Nie ma motywu czterech świateł jak w poprzedniej generacji. Wnioskujemy, że to nie wersja RS. Natomiast z tyłu doczekamy się nowych lamp w kształcie litery C. Nowa Octavia dostępna będzie w wersji Scout, RS, RS Kombi i wiele więcej. Moc silnika to 270 koni mechanicznych. We wnętrzu dwuramienna kierownica, przed kierownicą wyświetlacz, a na środku deski rozdzielczej będzie podobny ekran do Skody Scali. Volkswagen wiosną przedstawi drugi model serii ID o nazwie ID.4. To będzie SUV na bazie Touarega. Widzimy tu LEDowe listwy świetlne, nie ma atrapy chłodnicy. Z tyłu listwa świetlna z podświetlanym logo marki Volkswagen. Nowe ID.4 może mieć akumulator o mocy 36,3 kWh, więcej niż w ID.3, 35,3 kWh. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jutro na kolejne nowe motoinformacje. Cześć!